Hej, hello, z tej strony Gawra, to jest kolejny odcinek z Don't Starve Together, Willow. Don't Starve Together single, single player, <laughs> tak naprawdę. Okej, dobra. Musimy teraz tak, po pierwsze zebrać do końca yy, krzaczki, bo bez tego ani rusz. Opa, wszystko tu uporządkować. Bez te, bo bez tego to nie ma gry. Są krzaczki, jest impreza, jak to się mówi. Więc w takim razie zbieramy o stąd. Ile się da. Możemy stąd zebrać tylko dziesięć takich, no bo później będzie ciężko znaleźć dodatkowych yy, osiem. Więc wolę zebrać tylko stąd dziesięć, bo jest chyba tutaj dwanaście. Tak, jest dwanaście. Więc zbieramy tylko dziesięć. I idą psy. Słyszycie? Takie szczekanie w tle. To znaczy, że psy idą. Dobra. Opa, dobra, mamy dziesięć. A, trawę też zbierzemy. Możemy sobie wziąć jej trochę. Teraz co sobie złączymy, ile się da. No, na szczęście jesteśmy tutaj u świń, to one nas obronią. Więc pierwszym atakiem nie będzie trzeba się bać, ale... No. Ogólnie to... Jak są świnie, to jest dobrze. Ta wioska jest zajebista, więc jej na, na, mam na pewno zamiar nie ruszać. Dobra, idą. Idą przyjaciele, którzy nam pomogą. Dobra, to można stąd wyjebać, bo już tam się nie przyda nawet, nic z tym nie rozwalę. Więc ich to. Dobra, ale zbieramy to, co możemy. Nie, hopa, hopa. Zjemy sobie. Yy, jedną trawę za dużo wzięliśmy, no bo to już tu zostawimy. Dobra, tutaj się pająki z nimi tłuką. To my będziemy tak na wszelki wieki obok nich. Ale zbierać cały drobnik. Raz, dwa, trzy. Opa, o, i duże mięso. To zbiorę też. Biegną już paj... te psy. O, są te dziwne.
No dobra, nie ma was. Sobie, to sobie zabieram. Wam niepotrzebne, panowie. I lecę dalej zbierać krzaczki. O, patrz, musimy to dozbierać szybko, póki jest czas. Musimy, powiem tak, najlepiej, żeby zdążyć, muszę zdążyć się zrobić z nich farmy i zasadzić na nowo. Bo inaczej będzie przypiks na zimę, jak nie będę miał żarcia. Dlatego chyba zbieramy ile wlezie, ile fabryka da. A zobaczmy, czy już się może odbugowało. Czy mogę tu ułożyć? Nie. Nie mogę. Szkoda. Ale te marchewki zebrać zbiorę już. Imo. Marcheweczki zbiorę, bo to jest... Dobra, ale czekajcie, zobaczmy, czy tam warto iść w ogóle po nie. Nie, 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 na górę tam nie warto. Iść tam na górę już. Lecimy. O, tutaj jest więcej krzaczków. Więc tutaj będzie łatwiej, lepiej wykopać. Potrzebujemy jeszcze dziesięć krzaczków i będę miał wystarczającą ilość do farmy. Imo, więc farma jagódek jest prosta. Robimy, mamy czterdzieści jagódek, robimy taki kwadrat. No kwadrat robimy. W środku zagroda, w niej jakieś jedzonko i jak zbi- bo jak z- zbieramy zbieramy jagódki z krzaczków, to jest szansa, że wyskoczy z nich gobler. Taki indyk, który będzie wpierdalał wszystko. A właśnie jak mamy tą zagrodkę, to indyk nie będzie zjadał z najbliższych krzaczków jagód, tylko będzie pójdzie na to, co leży na ziemi. I on pode- będzie się, będzie zagrowany na, na, tym, na tym, żeby zjeść. I my wtedy go jeb w łeb i po sprawie. Eee, dobra, mamy coś tu takiego, żebyśmy mogli przełożyć. Kurde, nie mam, bo gunpowder jest fajny. Trzeba by go wziąć. Mimo. Tylko nie mam właśnie co wywalić. Dobra, ale myślę, że jednak wolę wywalić patyki. W międzyczasie idziemy jeszcze dalej. Patyczki mogą sobie tak leżeć, nic się im nie stanie. Myślę. A my już tutaj potrzebujemy trzech, to pójdziemy sobie w stro- już w tą stronę. O, tutaj nawet są jeszcze po drodze jakieś krzaczki. Widzę na mapie.
Mhm, gdzie jesteś? A, jeszcze trochę w prawo. O, jest. Krzaczek, jest krzaczek, jest imprezka. Mhm. I teraz lecimy w górę już, centralnie. Lecimy do bazy. O, dobra. Będziemy po drodze wykopywać jeszcze te patyki, żeby mieć te dwa staki. Bo niby powinienem na początku zrobić większą farmę trawy, ale jakoś, żeby zrobić tą większą farmę trawy, muszę mieć sporo patyków do niej. Więcej potrzeba patyków niż trawy, więc wolę jednak ustawić farmę patyków. Dobra, bierzemy tak, mamy już kula. Teraz zapierdzielamy. Mogę w sumie parę jagódek przesmażyć. No. Opa. Sobie zjemy, żeby mieć. Dobra, osiemdziesiąt jest git, można lecieć. Będę musiał sprowadzić sobie tutaj nasionka tych yy, normal szyszek, drzew, szyszki. A co robimy? A, taktyka. Sprytna taktyka. Dobra. Ale lecimy teraz już na spokojnie tam w górę. Gdzieś tu po drodze mamy jakieś, jakiś krzaczek gdzieś. Hmm, no to ustawienia do tego. O, tu niżej. O, potrzebuję jeszcze... A, nie, już jest, już jest git. Mamy fulla. To gituwa. To weźmiemy, już ustawimy tą. Ale pozbieramy sobie tak czy siak jedzonko przy okazji jakieś. No to tylko jak będzie po drodze. O, widzicie, wyskoczył indyk. I zazwyczaj z takiego indyka dropią od dwóch do nawet chyba może i czterech udek. Mi się wydaje. W sumie na póki co się spotkałem tylko, że wydropił on z trzy. Ale no mówię, z takiej farmy, z takiej farmy yy, czterdzieści krzaczków to można się na serio obłowić jeszcze tych indyków. Więc warto naprawdę. Zawsze warto tą farmę zrobić, bo to później jest tak, tak zajebisty przychód jedzonka. Że ja walę.
No dobra. Lecimy już do bazy, jesteśmy tutaj. Muszę jednak zmienić jej trochę wymiary. Okej, jeszcze. Ale dobra, na początek tak, wszystko tu wrzucimy. Op. Wrzucę od razu to. Kok. Kok i kok. O, czekajcie. Dobra, już. Okej, mamy jedzonko. Tak fajne. Hunger do fulla się tutaj dajemy. I dobra, na początek tak, Chester. Daj mnie to. Wyjmij to z siebie, tak w sumie. Daj mnie też to, bo to się nam przyda i to. Dobra. Mamy dzidę. Dzidę. <laughs> Widły. Bym powiększył jednak sobie o jeden zak w tą stronę. Mhm. Teraz zetniemy. Tu postawimy jednak, bo mam inny plan na to. Tak. Mhm. Musimy tutaj przekopać z powrotem. Mhm. Dobra. Ale dobra, dajemy tak. To zbieramy. Teraz tak. Yy, gunpowder może sobie tu leżeć. Tak samo na razie wszystkie od te. Drop i drop. Musimy zabrać to gówno te. Yy, zabieramy ten turf. I to jest tak, na początek wykładamy dechy. Hop, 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 hop i hop. Jest równa ścieżka. Jebniemy jeszcze tutaj, o, po takim zakręciku. Dobra. Teraz tak, tutaj mamy na pewno kwad... tu będzie ścieżka w przyszłości. Ale to się zobaczycie jaka. Więc tutaj o te trzy chcę mieć zielenią wyłożone. Dokładniej o tak. Tak, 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 tak. To jeszcze zamieniamy i o tak. Ok. Teraz jeszcze walimy. Tak.
Tak. Tu ma być, tu jest wszystko calculated, o tak powiem. Calculated, calculated. No, hopa, hopa, hopa. Tu musimy na razie sobie to zakopać, bo mi będzie tylko przeszkadzało. Hopa, hopa. Dobra, jest git, jest git. Teraz tak, odkręcamy. Yy, czekaj, chodź tu. Drop, stój w miejscu. Menelu. Dobra, zaczynamy. Tak, robimy. Dw- Linię trzeba składać tak. Linia składa się z siedmiu w, dw, rządek. Szereg, szereg, rząd. Szereg. Mamy tu szereg, mamy czekaj, dwa. Tak, to jest tak, dwa, trzy. Tutaj kolejne. I tutaj o, do, takie dwa. Mhm. Teraz tu lecimy. Hopa. Mhm. I teraz musimy polecieć w dół. Oczywiście ptaki muszą tu utrudniać robotę i zrzucać nasiona, ale luz, zjemy je. <laughs> Opa. I mamy tutaj trzy. Opa, dowalimy dalej tu. Yy, trzy i tutaj jeszcze jedno. Mhm. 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 I zwaliłem. Czyżby? Hmm, chyba tak. Zaraz zobaczymy. Najwyżej wrócę na tą stronę, a najlepiej to chyba jak sobie rozpalę ognisko, będzie jeszcze lepiej. Gdzie jest ognisko? Hm. Dodaj tu. Ale ładnie. To będzie widać. Eee, Okej. Okay. Plant.
Ja nie wiem, czy to kolejny zwaliłem. Nie, nie zwaliłem go. Okej, powolutku, delikatnie, żeby nie spierdolić. No, dzień dziesiąty będziemy mieli cokolwiek z tej farmy zrobione. Mhm, opa. No halo, postaw to. Mhm. No i raz. I dwa. I trzy. I cztery. No i coś mnie tu kurwa nie gra. No jakoś za dużo tutaj luka jest. O, normalnie to... A może? No nie no, zobaczcie. Eee, ale dobra, niech im tam będzie. Niech tak będzie. Nie wnikam. Mi się wydaje, że... O tutaj to jeszcze... O ten to na pewno jest nie tak. Czekajcie. Nie pasuje mi to. Chodź tu. Wiem, że w tym momencie o. O, no i teraz jest dobrze. No nie, to ten cały... O te trzy są źle zasadzone w ogóle. Do wyjebania. Hmm, czekaj, wróćmy tu. Dobra. I patrzcie. O, no. Teraz jest, no, dobrze, powiedzmy. No, użyjemy tych pozostałych osiem kół, żeby nawieść. Okej. I to już będzie dawało nam plony. A my w tym momencie musimy... Tak, po pierwsze możemy sobie przepalić te nasionka. Czemu nie? Zjeść je. Jest jedenasty dzień, to będzie Glomer, więc będzie trzeba po niego się chapnąć, ale póki co yy, muszę zobaczyć. Dobra, to było potrzebne. Czyli potrzebujemy teraz dużo traw. Parę linek. Już tak. Yy.
Chyba... Pamiętam, ile było potrzeba płotków, ale chyba jak zrobię... Znaczy, jak się jak, jak zrobię tyle, to no, więcej to się nic nie stanie. Są płotki zawsze na propsie. Ale dobra, czekaj, zjedzmy. Mm, myślę, myślę, myślę. Dobra. Musi być jeden od tego. Dobra, budujemy. Spróbujemy. Okej. Nie, ja sobie zjebałem to, ja pierdolę. Tak upośledzo... Taki upośledzony to ja już dawno nie byłem pod względem budowania. No, trochę zardzewiałem pod względem tej gry. Ale dobra. Nauczę się z powrotem może trochę. Dobra. Lecimy teraz tak. Furtka. Furtka. Opa. Opa, raz. Mhm, walniemy. O, dobra, niech będzie, że tu będzie o tak. Teraz tu walniemy pozostałe. Dobra. Nieważne. Trzeba lecieć do Poglomera. I to pilnie. I to pilnie Poglomera polecimy i będzie git. Kurde, przydałby nam się trochę drewna. Nie powiem. Przy okazji pozbieramy sobie patyczki. A co tam? O, o, o. Ale to mi dasz, co? Dzięki, stary. Hmm. Gdzie on milutki współpracuje? Dzięki. Nie sycz na mnie, bo ci wywalę gonga w łeb.
Z, te, z, tych, z takich łbów, z tego da się zrobić takie cieniste szacho-, figury szachowe i one po prostu będą yy, są mocniejsze niż te, te, te mechaniczne, to są koło nas. To widzieliście w poprzednim odcinku. To tam mają, są specjalne, bo coś dropią, ale już nie pamiętam co w sumie. Nawet. No dobra, ja sobie pościnam jeszcze, póki nie ma pełni parę drzewek, no bo się zawsze drzew, drewno przyda. Przynajmniej chociażby do furtki. O, jest i nasz przyjaciel. No to Glomer. Aha. Mamy jeszcze chwilę, mamy. Weźmy sobie jedno drzewko. Potrzebuję na jedną furtkę. Na pewno, ale o, tutaj nawet nie jest pokazane. No cóż, ale dobra. Co robi Glomer? Gdy przy nim stoimy, to regeneruje nam sanity. Zobaczcie, mamy strzałka w dół, strzałka w górę. Z Wendy można to fajnie skombić, ponieważ ona jak stoi przy ogniu, to to jej sanity idzie w górę, więc przy, przybliżyć Glomera bardzo blisko i później jak i on przy do, blisko go przysunąć dobrze i stanąć, no to mamy super regenerację sanity. Ale zbierasz sobie teraz drzewo patykowe i lecimy do bazy. On dogonił. O, są sarenki. Tak miło. One są potrzebne do... do na, na zimę będą potrzebne, ponieważ mamy włączony event Winter Feast i w zimę będą miały poroża i musimy je w, zgonić na drzewo. Wtedy walną w drzewo, poroże odpadnie i będziemy mogli wtedy otworzyć worek Krampusa. Przyzwiemy wtedy go, zwalczymy, będziemy z nim walczyć i on tam ma prezenty, które, z których możemy fajne rzeczy dropnąć i tak dalej. Czekajcie, damy jeszcze jedną tą na wiosę. No może być i ta. Otworzymy prezent na pożegnanie. I... Dobra. Nie, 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 cancel. Ale dobrze, ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.